Dzień dobry, szanowni państwo. Witam was bardzo serdecznie. Mamy ostatni znak zodiaku w klasycznej astrologii, a więc znak ryb. I tam właśnie będzie przechodził księżyc. Słuchajcie, niebagatelna to będzie <laughs> sytuacja, ponieważ cały ten kosmogram ustawił się w bardzo, bardzo ciekawej konfiguracji. To, jak zwrócicie uwagę, gdzie jest Słońce, ja wam tylko tak podpowiem, bo tutaj nie ma znaku wężownika, ale Słońce właśnie wchodzi do pierwszego stopnia wężownika, a więc w zasadzie mamy końcówkę apogeum Skorpiona i tego, jakim archetypem Skorpion jest. Mamy Księżyc wchodzący do znaku ryb, a więc do mocnej duchowości. Mamy również punkt szczęścia w koniunkcji z Chironem, a więc przyjrzymy się temu, co nas boli. I mamy werteks w ósmym domu w znaku lwa, czyli nasze ego, które, ja tak powiem, karmicznie zostało nam dane. Bo jedni są niedowartościowani, inni mają przerośnięte ego i wychodzi na to, że każdy z nas indywidualnie poprzez to, jaki kosmogram otrzymał, taką lekcję przerabiał i mamy zakończenie. To jest game over, tak można by było powiedzieć, pewnej karmy. Czasami jest tak, że musimy przerobić jeszcze raz pewną historię, a czasami jest tak, że nasza karma nam odpuszcza i wtedy możemy wejść na kolejny level, robić kolejne rzeczy, czego oczywiście Wam bardzo serdecznie życzę. Moi drodzy, karty na ten czas to jest trójka mieczy, pasująca bardzo do tego, w jaki sposób większość osób postrzega swoje własne życie jako pasmo nieszczęść. Tutaj pisaliście mi również w swoich komentarzach, że właśnie często macie wrażenie, że jesteście Hiobami, nie? Tak w nawiązaniu do tego mojego ostatniego filmu. I teraz, wiecie, my tak, owszem, jesteśmy takimi Hiobami często, bo dajemy sobie też przyzwolenie na pewne zachowania innych ludzi względem nas, co też może być jakąś tam karmiczną lekcją. Natomiast pamiętajcie, że to wszystko ma być uświadomieniem sobie, że ten Chiron jako te karmiczne lekcje, które często są bolące i doświadczające nas, one mają w rezultacie dać nam pewne poczucie szczęścia, zakończenia pewnej opowieści, pewnej historii, która gdzieś tutaj w naszym życiu się przejawia. Drugą kartą jest odwrócona umiarkowaność. <laughs> Umiarkowanie jako odwrócona karta.
Nawiążę jeszcze tak chwilkę tylko do tej trójki mieczy. Zobaczcie sobie na tą kartę. Przedstawia słonia i kogoś, kto odszedł. Coś, co odeszło, coś, co umarło. Niekoniecznie to musi dotyczyć nas. I teraz zadajcie sobie, moi drodzy, pytanie, co umarło w waszym życiu, a co bardzo kochaliście i to was zabolało. Co odeszło i jest taką raną w umyśle. Często te rany umysłowe również przejawiają się zgodnie z totalną biologią, przejawiają się również w naszym ciele. Zwróćcie na to uwagę, bo tak powstają różnego rodzaju choroby. Słoń jest bardzo pięknym zwierzęciem, jest silny, potężny, ma drogocenne kły, ale ma również, wiecie co, w taki bardzo trudny system ciąży, że chodzi kilka lat w ciąży słonica i jak się rodzi małe, to wiecie, co się dzieje? Zbiega się całe stado, otaczają tą słonicę z tym dzieciątkiem i ją ochraniają, żeby nic się nie stało takiemu małemu zwierzątku, nie? <laughs> I z nami jest podobnie, słuchajcie, kiedy wychodzimy z traumy, to możemy liczyć na wsparcie innych osób, bo to jest bardzo trudny czas, kiedy przychodzimy do nowej świadomości, do nowej rzeczywistości, po otrząśnięciu się właśnie z emocjonalnych perturbacji. I ta druga karta, umiarkowanie odwrócone, wiecie, ja sobie tak zerknąłem, co znaczy flaming. Flamingi są w ogóle pięknymi zwierzętami, choćby z racji swojego koloru, ale również są podobne trochę do łabędzi z tymi szyjami, nie? One tworzą taki kształt serca i odnoszą się właśnie do miłości. Zobaczcie, ta tęcza tutaj też nie jest przypadkowa, bo my mamy być paletą barw. Flaming uczy nas tego, że miłość jest najpiękniejsza i najpiękniejszym zjawiskiem, jakie może się tutaj nam przydarzyć, ale miłość powstaje tak samo jak <laughs> flaga tęczowa, tak chciałem powiedzieć, bo tak utożsamiana jest pod wpływem określonych czynników. I teraz zauważcie, jak walczą o miłość różne osoby właśnie spod tej flagi. Prawdziwa miłość powstaje pod wpływem zadziania się różnych czynników, tak jak tęcza, nie? Musi być woda i światło. I osoby, które mają różne, nie tylko inne orientacje seksualne, ale te osoby, które mają inne poglądy, mają silną indywidualność, mają bogate doświadczenia, które właśnie są tymi czynnikami, na przykład tym deszczem, deszczem spadających łez. To musi się zadziać, żebyś ty zrozumiał, Jak wytworzyć w sobie miłość. I teraz w pozycji odwróconej ta karta mówi: nie czekaj na miłość. Nie bądź umiarkowany, umiarkowana. Nie czekaj, bo miłość jest w tobie. I to masz odnaleźć. Nie płacz za utraconą miłością, że ona odeszła, że ktoś odszedł, że jakaś osoba odeszła, bo zauważ, za każdym razem, kiedy zakochasz się w kimś, kiedy... I ja tylko tak powiem, o tym mówi trzecia karta, czyli odwrócona dziewiątka mieczy, bo to jest właśnie to samo. To jest piękny, spójny przekaz. Nie myśl, nie rozpaczaj po tym, co cię zabolało, po tym, że ktoś odszedł z twojego życia, bo tu jest problem współczesnych ludzi. My się zakochujemy w drugiej osobie i jesteśmy zależni od niej. Nie biorąc pod uwagę, że ta osoba i tak kiedyś odejdzie i tak. I wtedy zostaniemy sami, albo my odejdziemy i zranimy tą osobę. Naszym zadaniem jest znaleźć miłość w nas. To jest bardzo trudne. Nie każdy to rozumie. Kiedy Jezus miał taką miłość własną, nie? On powiedział, ja nie potrzebuję Marii Magdaleny. Ja nie potrzebuję nikogo, bo moja miłość to jestem ja. To jest to ego. I to jest to karmiczne ego, które jest w tym ósmym domu. Wiecie, trudno we współczesnym świecie być tak zwanym singlem, bo oni są piętnowani, bo jesteś egoistą, bo jesteś narcyzem, bo jesteś zapatrzony sam w siebie, a my tu tworzymy system ludzi heteroseksualnych, którzy mają być w partnerstwie, rodzina i tak dalej, ale nikt nie bierze pod uwagę, że ty masz tworzyć partnerstwo właśnie ze swoim duchem, czyli ten księżyc, który wchodzi do znaku ryb, on pokazuje, mówi, naucz się tworzyć relacje ze swoim duchem. Kim jest twój duch? Czy ty go poznałeś? Czym jest twoja osobowość? Czym jest prawda o tobie samym, jako o człowieku? Najczęściej ludzie nie zadają sobie tego pytania i chcą kochać innych, bo boją się kochać siebie. Ta trójka mieczy, ona też pokazuje właśnie trochę takie przerwane połączenie z naszym duchem. Przyszło mi fajne zdjęcie, zresztą ja go tutaj wrzucę. Zobaczcie sobie na to zdjęcie. To jest szczególnie to o tej pępowinie, nie? O tym łożysku. To jest takie drzewo życia. Kiedy przechodzimy do nowej rzeczywistości, kiedy się rodzimy, właśnie też ten słoń o tym mówi, nie? My musimy urodzić naszego ducha. Są osoby tutaj w tej rzeczywistości, które są świadome tego, czym jest życie ze swoim własnym duchem. I teraz, kiedy rodzisz się fizycznie i lekarz odcina pępowinę, to odcina twoją kroplówkę.
Łożysko jest dla dziecka po to, żeby w nowym świecie przez pierwsze dni, czy tam chyba nawet 2 tygodnie jest, tak, kiedy łożysko, kiedy dziecko korzysta z tej krwi łożyskowej, która go zasila, która daje mu wsparcie, wspomaganie w tych pierwszych dniach w nowej rzeczywistości. Kiedy to zostaje brutalnie odcięte, to dziecko nie może się w dobry sposób zaklimatyzować w nowej rzeczywistości i przechodzi szok i traumę. To wywołuje traumę. Traci swojego ducha, ten duch się nie jest w stanie wykształcić w tym dziecku, przesączyć odpowiednio, ukształtować. To jest trudne też, słuchajcie, do wytłumaczenia, bo kiedy masz w sobie ducha, to masz w sobie miłość własną. I wtedy masz to niepotrzebnie musisz czekać na miłość. Bo zauważcie, co ludzie robią, nie? I to jest też takie pokazanie fajnie tego słońca w Skorpionie, w ostatnim stopniu Skorpiona, ja tak powiem brzydko, czekają na miłość do usranej śmierci. A ta miłość nie przychodzi, ona nie przyjdzie. Ona nie przyjdzie. Często. Bo są tutaj ludzie, jest tutaj taka grupa, która musi się nauczyć miłości własnej. Bo wy, moi drodzy, jesteście na wyższym poziomie ewolucji, wyższym poziomie rozwoju i mój kanał jest właśnie dla takich osób, żeby im wytłumaczyć, nie patrz na klasyczną cywilizację, nie patrz na klasycznych ludzi. Oni żyją w świadomości genitalnej, a to jest najniższa z możliwych świadomości tutaj. Jeżeli ty pragniesz takiej miłości, no to ty skazujesz siebie na życie w pewnej infrastrukturze społecznej, która jest na najniższym poziomie. Nie znaczy, że złym. Absolutnie. Ja bym tutaj nie chciał być źle zrozumiany. To znaczy, że nie pojmiesz tego, czym jest wyższa świadomość i pociągnięcie energii kundalini z genitaliów do głowy. I wtedy dopiero odkrywasz miłość własną i mówisz sobie, ja nie potrzebuję drugiego człowieka, żeby być szczęśliwy na ziemi. I tym był Adam i Ewa. Oni mieli miłość własną. Ewa powiedziała, a co by było, jakbyś się we mnie zakochał? Albo jak ja bym się w tobie zakochała, nie? Bardziej niż w sobie. I tu jest ten grzech pierworodny. I to nie jest, moi drodzy, narcyzm. To nie jest egoizm. Powinniśmy umieć popatrzeć na siebie samego jako na istotę, która jest studnią przepełnioną bogactwem, która daje to, co masz w sobie, daje ci możliwości do realizowania swojego potencjału i bycia szczęśliwym człowiekiem. Że nie jesteś zależny od tego, że ktoś odejdzie od ciebie, ktoś cię zostawi i ty będziesz rozpaczać, nie? Będziesz wpadać w depresję, bo zależność doprowadza właśnie do choroby, do nigdy nie gojącej się rany. To, że my jesteśmy przywiązani do kogoś, A tak jesteśmy przywiązani do systemu matki, niestety. System ojca to jest system ludzi wolnych, którzy mówią, jak nie ty, to ktoś następny będzie. Bo ja jestem ze sobą, ja nie potrzebuję nikogo. Mi nikt do szczęścia nie jest potrzebny, bo ja mam siebie. Ja mam najważniejszą osobę, jaką można mieć, czyli mam siebie. Zobaczcie, przechodzimy indywidualnie na świat. Naszym głównym zadaniem jest poznać siebie, kim ja jest, jako człowiek, jako istota. Co ja mogę tu robić, jak się rozwijać, jak czerpać z życia. My nie powinniśmy być niczym uwiązani, powinniśmy być wolni. Powinniśmy kochać siebie za to, co robimy, kim jesteśmy, jak dbamy o siebie, jakie doświadczenia zbieramy, a nie jak w tej dziewiątce mieczy rozkminiać i się zastanawiać nad wieloma kwestiami. Myślenie jest fajne, a i owszem, ale tylko wtedy, kiedy jesteś nieszczęśliwy. Tylko wtedy, kiedy pojawia się ta trójka mieczy, a więc obolały umysł, obolałe serce, zbolała dusza, nie? A boli dusza wtedy, kiedy czekasz na miłość, kiedy ta miłość, twoje wyobrażenie umiera. Zobacz, jak to na tej karcie umarło wyobrażenie. Czemu go nie puścisz? Przestań myśleć o tym. Skoro umarło, to go nie ma, nie? Skoro partner odszedł, to go nie ma. Zostaw to. Kiedy miłość między wami umarła w związku, to dlaczego obstajesz przy chorym zobowiązaniu, bo się zobowiązałeś węzłem małżeńskim? Po co brać takie węzły? Po co zawiązywać węzły? Węzeł małżeński jest jak sznur na szyi. Zaciska się, kiedy przestaje być miłość w takim związku. I bardzo ludzi jest już uduszona tymi związkami, tymi małżeństwami. Wiecie, jak ja patrzę na współczesnych ludzi, naprawdę, że są lojalni wobec przysięgi małżeńskiej, a nie kochają siebie nawzajem, to ja się pytam, ludzie, czy wy jesteście mądrzy? Czy naprawdę to, że ktoś wam kazał być lojalny, takim chorym lojalnie, tak, mieć taką chorą lojalność. Sens małżeństwa istnieje tylko wtedy, kiedy jest miłość. Jeżeli nie ma miłości, to podziękuj temu partnerowi, niech on sobie pójdzie. Niech ma szansę na to, aby spróbować odnaleźć swoją miłość. A tak naprawdę to wszyscy powinniśmy się uczyć odnajdować siebie. To jest nasze główne zadanie, a nie interesować się partnerem, co on ma nam do zaoferowania. Najwidoczniej sami jesteśmy na tyle nudni, że nie potrafimy spędzić ze sobą czasu. Taka brutalna prawda, nie? Ale pamiętajcie, słońce wchodząc do znaku wężownika, dzisiaj wchodzi, kiedy ja to nagrywam, czyli 30, to jest tak, jakby rozświetlał to, czym jest śmierć za życia. A więc dlaczego jestem nieszczęśliwy? Dlaczego obstaję przy tym, co umarło, zamiast zobaczyć to, co żyje we mnie? Co jest życiem we mnie? Zobaczcie, jakie trudne, nie?
I teraz odciąć to myślenie, które było nieudanymi próbami i spróbować na nowo. Ja tutaj absolutnie nie chcę, żebyście też myśleli, że ja krytykuję związki, bo wiecie, dojrzenie do miłości własnej, miłość własna w ogóle jest taką alternatywą. My powinniśmy wręcz być ze sobą samymi, żeby po prostu być szczęśliwym człowiekiem z tego, kim jam jest, że ja mogę w ogóle robić bardzo fajne rzeczy w życiu, że nic mnie nie ogranicza. Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żeby miłować bliźniego swego jak siebie samego. Wiecie, o czym ja mówię, nie? Tylko taka miłość ma sens, kiedy potrafi, kiedy w ogóle, to musiałbym się cofnąć teraz bardzo, <laughs> żeby to wytłumaczyć. Musisz, tak jak kochasz samego siebie, tak będziesz kochać swojego partnera. Ni mniej, ni więcej. Tak to wygląda, moi drodzy. Więc jeśli nie poznasz miłości do siebie, to nie będziesz w stanie kochać odpowiednio partnera, bo będziesz kochać go takimi samymi ograniczeniami, w jaki sposób kochasz siebie. I teraz, jeżeli popatrzymy na ten werteks w ósmym domu w znaku lwa, często nasze ego jest determinowane właśnie przez kosmogram, często właśnie przez te czynniki, które zostały nam narzucone i my mamy nauczyć się najpierw kochać siebie, a dopiero później znajdować nasze lustro i przelewać na drugą osobę dotyk samego siebie. Bo dotykając drugiej osoby, dotykasz siebie, tego, jak ty się widzisz, jak potrafisz kochać. To jest bardzo trudne i bardzo dużo ludzi polega na tym właśnie etapie. Nie potrafią kochać siebie, a chcą kochać innych. I tutaj to jest przyczyna rozpadu praktycznie wszystkich związków, które ja obserwuję. Ludzi, którzy szukają miłości, zamiast jej szukać w sobie, szukają jej w drugim partnerze, a jej nie znajdą tam, bo tej miłości nie ma w nich samych. I te karty radzą właśnie, mówi, nie czekaj na miłość, nie szukaj jej dookoła, bo ona jest i czeka, ona jest gotowa, ona jest w tobie. I tam masz zajrzeć. I to, moi drodzy, jest właśnie księżyc w rybach. Mam nadzieję, że taka forma duchowego przekazu będzie pomocna niezależnie od tego, kiedy odsłuchasz tego nagrania, bo ja tak mówiąc i słuchając tego, co mówię, stwierdziłem sam <laughs> tak na prędce, że bardzo piękny przekaz. I z tym was zostawiam.